Ranczo, choć zakończono jego emisję w 2016 roku, nadal należy do najpopularniejszych polskich seriali. Widzowie wprost pokochali bohaterów wsi Wilkowyje, których życie wywraca się do góry nogami wraz z przybyciem Lucy. Wspomniana postać przyjechała ze względu na dworek, który dziedziczyła. Wokół tej posiadłości kręciła się cała fabuła. Przypominamy, jak wyglądał jeden z najsłynniejszych domów w Wilkowyjach, zarówno przed i po remoncie, jak i w środku. Serial Ranczo jest jednym z najpopularniejszych polskich seriali ostatnich lat. Słynna produkcja TVP, przed ponad 8 lat emisji gromadziła przed telewizorami miliony Polaków, chcących śledzić losy bohaterów wsi Wilkowyje. Choć emisja ostatniego odcinka miała miejsce 27 listopada 2016 roku, to widzowie wciąż do niego wracają. Od 2020 roku mogą to robić za pośrednictwem platformy Netflix, na której są dostępne wszystkie odcinki kultowego serialu Ranczo, doczekało się nawet swojej pełnometrażowej filmowej wersji pod tytułem Ranczo Wilkowyje.